W uderzeniach. Nie jest to oczywiście ślad taki jak na kortach miękkich.
<laughs> Zobaczcie, jakie, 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 jaka gestykulacje, jakie miny.
No strasznie zdziwiony. Liczył na out. No tutaj serwis nie pomaga Cypryjczykowi.
O, o.
No bez rytmu, zupełnie bez rytmu.
Tak czasem się wydaje, że ta gra idzie i za moment następuje takie uderzenie, po którym, jak to szkoleniowcy czasami mówią, ręce opadają, no bo, no bo to zupełnie nie o to chodzi. On jest jak człowiek, którego uciekła energia. Nie ma tej fantazji, nie ma tej radości. Jest doświadczenie większe, to ewidentne.
Teraz pomógł sobie serwisem, sto dziewięćdziesiąt trzy. Francuz chyba
Sędzia z Tunezji, pan Adelarev, dyskutuje z Francuzem. Chyba, chyba przypomniał Francuzowi, że jak ma wątpliwości, to może sprawdzić.
może sprawdzić, tak.
Tylko na tym korcie w Melbourne, co ważne, to trzeba pamiętać, tylko na tym jedynym obiekcie można wykorzystywać system challenge'owy. No mądra akcja Baghdatisa, spokojna. Prawda jest taka, że na razie w tym spotkaniu to Monfils grał ubiegłoroczną rolę e, Baghdatisa w turnieju australijskim. To Monfils jest tym żywiołem, tym, tym porywającym tłumy swoimi zagraniami. Baghdatis jest jakiś taki...
Tak, on jeszcze tutaj nie zagrał nic takiego, po czym mógłby się podbudować, zmotywować, jakichś wspaniałych zagrań jeszcze nie widzieliśmy.
Tylko ten dribbling między nogami został.
Tak, tak, tylko odbijanie piłeczki przed serwisem rzeczywiście efektowne. No ale czekamy nadal na, na wielki tenis w wykonaniu Cypryjczyka, bo na pewno go na to stać.
Zaryzykował, nie trafił. No, zdaje sobie sprawę Cypryjczyk, jakie mu tutaj chciał niebezpieczeństwo rywal zgotować. Monfils prowadzi w pierwszym secie cztery do trzech.
The winter.
Na najbliższy czas na antenie Eurosportu druga runda Australian Open, ostatni mecz w sesji wieczornej.
No i właśnie ta dwójka na Rod Laver Arena walczy. Francuz zaczął lepiej. Na razie jego akcje wyglądają efektowniej, dynamiczniej. To raczej Monfils jest faworytem patrzących na podstawie tego, jak atrakcyjnie zagrywa piłki, które do tej pory oglądaliśmy. No ale być może jest tak, że Marcos Baghdatis czeka na swoją chwilę, na swój czas, trochę tak jak Marat Safin w dwóch kolejnych występach. No nie zawsze należy oceniać skuteczność i poziom i szanse na podstawie pierwszego seta.
Tutaj wspaniale teraz Francuz zaczął od asa, zaczął nowymi piłkami, co zawsze trochę pomaga serwującemu. To był jego drugi as w tym spotkaniu.
Teraz trzeci.
Trzeci as w tym spotkaniu, tak.
Cypryjczyk mógłby powiedzieć, nieszczęścia chodzą parami.
Tak. Tutaj za nisko wyrzucona piłka. Pośpieszył się przy tym pierwszym serwisie, nie trafił.
O,
Oj, tutaj szaleństwo wstąpiło Francuza, duży aut. Zagrany z wielką siłą, ale miał trzydzieści zero.
ja się śmieję, bo to jest, to jest przykład kogoś, kto no ciągle jeszcze nie umie zapanować nad swoimi emocjami na korcie. Już miał tyle różnych złych doświadczeń, tyle różnych historii mu się przytrafiło.
No proszę.
A on nie wyciąga wniosków, no bo po co było tak strzelać bezmyślnie, marnować energię, wybijać się z rytmu?
Tak, gem zaczął się dobrze, trzydzieści zero, zamiast spokojnie dociągnąć go do końca.
No tak, a, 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 a teraz się zaczną problemy.
Zaserwował dwa asy. Później taki troszeczkę nieprzemyślany błąd, podwójny błąd serwisowy. Mamy po trzydzieści, ale znowu serwis go ratuje. Celnie do środka kortu. No i szansa na podwyższenie wyniku na pięć trzy. No tutaj Baghdatis się dobrze obronił, bo jeden z tych forehandów był nieprawdopodobny.
Wróć. Więc właśnie chciałem powiedzieć, zwróćcie Państwo uwagę, gdzie Marcos Baghdatis zaczął operować. Zdając sobie sprawę z siły uderzeń Francuza, wycofał się jeszcze dalej za linię końcową, przesunął swoją strefę obrony w kierunku bandy, jeśli to tak można powiedzieć. No, to jest zabranie sobie kilku atutów, ale to jest jedyna szansa, żeby się obronić przed strzelającym Francuzem.
Niesamowita sytuacja.
Nie dał sobie rady, dobiegł wspaniale. Ten skrót już był dokładny. Sprawił wiele problemów Francuzowi, no ale przy siatce już nie dał żadnych szans.
Monfils jest typem tenisisty, który tak jak nie ma żadnych problemów z dobieganiem do piły, tak często ma problemy, co zrobić po dobiegnięciu. No i chyba pierwszy raz w meczu mamy Marcosa Baghdatisa, którego pewnie większość z Państwa pamięta z roku ubiegłego.
Nareszcie, nareszcie, tak. No to jest chyba jego pierwszy breakpoint, dlatego jest bardzo skoncentrowany. No i szansa wzrasta na przełamanie,
To wszystko w gemie, który się zaczął od dwóch asów.
który był tak. No i proszę.
I potem był ten bezsensowny strzał i proszę zobaczyć, co się stało.
I double out.
I był set wygrany i bajka się kończy, Gael Monfils traci przewagę. Nie traci szans, ale traci przewagę.
No tutaj jest oczywiście, tu jest tak, taki dobry przykład braku opanowania i takiej mądrości na korcie Francuza. No, no coś niesamowitego, ma przełamanie, jest cztery trzy, prowadzi trzydzieści zero przy własnym serwisie, serwując dwa asy. Potem traci koncentrację.
To jest, Karolina, troszkę tak jak z takimi opowieściami w rodzinie. Mama mówi do syna, załóż czapkę, bo sobie odmrozisz uszy. A co ty mi tam będziesz mówiła? O, mamo, jestem chory.
Jestem chory.
No i tu macie Państwo czarno na białym ilustrację tego, o czym opowiadam.
No teraz uskrzydlony Cypryjczyk, teraz on zaserwował swojego pierwszego asa. Także no zobaczymy, czy bardzo dokładnie, nie był to bardzo mocny serwis, ale dokładny na zewnątrz kortu. Drugi dobry serwis. No i teraz Francuz trochę przycichł.
No musi chyba upłynąć trochę czasu, nim on zbierze energię, nim ochłonie. Przypuszczam, że jeszcze podejmie próbę walki, ale potrzeba na to paru minut, żeby się opanował, żeby trochę zimnej, kubełek zimnej wody wylać na tą rozpaloną głowkę.
No teraz wszystko wychodzi Cypryjczykowi. Teraz on jest na fali, nawet taśma troszeczkę pomogła. I dość łatwy gem jak dotąd prowadzi czterdzieści zero, żeby wyjść na prowadzenie. On czekał chyba na ten moment. Czekał, aż Francuz się troszeczkę wypali. Wspaniale teraz.
Ja też myślę, że on czekał nie do końca przekonany, czy się doczeka, ale tak się właśnie stało.
W środek kortu.
Marcos Baghdatis odżywa, świetny gem serwisowy Cypryjczyka, prowadzenie pięć do czterech.
Ale tu widzimy błąd, nie zdążył się cofnąć, piłka wpadła mu prawie na brzuch. Z podskokiem odbił ten forehand.
A jeśli ktoś ogląda Gaela Monfilsa przypadkowo po raz pierwszy, to ma, e, chciałem powiedzieć czarno na białym, ale to by było, e, mogłoby zostać źle zinterpretowane.
Już tak powiedziałeś, Karolu, ale wiemy, że to
Już tak powiedziałem. E, ilustrację, dlaczego ten młody człowiek, chociaż był takim wielkim talentem, na razie jest e, tylko pięćdziesiąty dziewiąty w rankingu.
no, możliwości ma, warunki fizyczne ma.
Genialne warunki fizyczne, genialny sposób poruszania się.
Sprawny jest niesamowicie, tak. Ale głowa, głowa. Jeszcze mu trochę brakuje, dużo mu jeszcze brakuje.
Tak jak powiedział Mats Wilander, mnie się wydaje, wydawało do tej pory, że to jest tenisista na boczne korty. Bo do tych kortów głównych trzeba dorosnąć, trzeba umieć wyciągać wnioski. Już to robi na naszych oczach na przykład taki Serb Novak Djokovic, już to robi Andy Murray, ten Szkot prowadzony przez Brada Gilberta, a Francuz, chociaż być może jest bardziej utalentowanym tenisistą od wymienionej dwójki, no to zmienia trenerów, no to na razie słyszymy, że dorasta i trochę się śmieją francuscy trenerzy z niego.
Ale tak to, Karolu, bywa. No, nie można mieć wszystkiego. On ma talent, on ma y, wspaniałe warunki fizyczne, dobrze się rusza. Głowa dorośnie, to powinno z niego być naprawdę coś dobrego.
I też dlatego jedni robią wielkie kariery, chociaż wcale na przykład nie byli nadzwyczajnymi juniorami, a inni się genialnie przez całe życie zapowiadają i na tym się kończy. Ile razy my takie sytuacje już opowiadaliśmy, ile razy takie sytuacje działy się na naszych oczach. No zobaczymy.
Tutaj chciał troszeczkę zwolnić grę Francuz, podnieść piłkę. Nie udało mu się to.
No wszystko tutaj się zapowiadało dobrze. Zaserwował dobry serwis Cypryjczyk, wyrzucił Francuza z kortu, ale później ten atak był troszeczkę za słaby, nie dość długi, nie dość mocny. No i Francuz odpowiedział dobrze z backhandu.
Ale mimo wszystko jeszcze, jeszcze była, była pozycja wolejowa. Ten wolej został fatalnie zagrany.
Ale to są zawodnicy, myślę, którzy bazują na grze z głębi kortu. Oni wchodzą do siatki, jak już są pewni swego. To są zawodnicy, którzy dobijają woleje, jak mają je nad siatką, wtedy bez problemu je kończą, a takie spod siatki, trudne piłki, oni nie są chyba najlepszymi woleistami. Wolą kończyć piłki po koźle. No teraz nareszcie dobry serwis.
No i ważny gem wygrany przez Cypryjczyka i cały czas Baghdatis ma bliżej do tego pierwszego seta, chociaż jeszcze rozstrzygnięcia żadnego w tej partii nie mamy. Mamy taki oto rezultat. Faworyt z racji rozstawienia, ubiegłoroczny finalista, reprezentant Cypru, bliżej wygrania pierwszego seta, chociaż jeszcze kilkanaście minut temu wydawało się to nierealne, bo było przełamanie dla serwującego teraz Francuza. pięć sześć Monfils.
No i znowu, znowu to samo. Wspaniale ustawił sobie Cypryjczyka, rozgonił go po korcie i praktycznie najłatwiejszą piłkę z forehandu zepsuł, ale ten out był ile?
Gdyby ktoś Francuza nauczył atakowania czy prowadzenia tej gry def- z defensywy bliżej linii końcowej.
cztery pięć metrów?
Ten pierwszy forehand, taki trudny, zagrał półtora metra spoza linii końcowej. No ale to była ta, to był jeszcze ten cień szansy dla Cypryjczyka. Potem, ponieważ nie odniosło skutku to zagranie, przyłożył jeszcze ostrzej, już z gorszym efektem.
No tutaj się uratował wspaniałym serwisem dwieście siedem. Bardzo dobry serwis. Przypomnijmy, przypomnijmy, jego najszybsze podanie w tym meczu to dwieście siedemnaście. O właśnie.
Popatrz, popatrz, popatrz.
I tak można było zagrać wcześniej.
Podobna sytuacja, ale on stał w korcie. Uderzył dwa razy lżej, a efekt jest do, dokładnie taki, o jaki chodzi. To jest zmartwienie Andy Roddicka, który całe swoje życie gra te potężne forehandy, ale stoi dwa metry za linią końcową. Więc to jest tak, jakby ktoś, bo ja wiem, pierzyny, pierzyny trzepał.
Dokładnie. No daje po prostu za, tak, za dużo czasu daje przeciwnikowi na ustawienie się.
Ktoś chyba coś krzyknął z trybun. Francuz się uśmiecha. No nie wiem, czy mu to pomoże. Trochę dekoncentracja. A, m, m, tak, moment w meczu jest dość poważny.
Ale sam fakt, że on słyszy, co do niego krzyczą.
No tutaj serwis zupełnie nieudany. Wyrzucił sobie pół metra nad głowę. To nie mogło wejść w kort. No nie przeszkodziły mu te okrzyki z trybun. Nie popełnił błędu.
Ale swoją drogą, że tenisista grający taki, takie ważne piłki słyszy ci starzy mistrzowie, tak, tak, ale ci starzy mistrzowie często opowiada, opowiadali, albo nieraz to widzieliśmy, skoncentrowani byli tak, że nie docierało do nich nic, nie wiedzieli, jaki jest wynik nawet.
Słychać, słychać. Tak, tak, tak. No wspaniale.
Oczywiście czasy się zmieniają, e, wszystko jest inne, fruwamy, e, fruwamy odrzutowcami, a nie jeździmy furmankami. No to może i ten Monfils jest dokładnie tak, jak w tych czasach być, na, być się powinno. Jo-Wilfried Tsonga, jeden z przyjaciół, bliskich przyjaciół Monfilsa, tam się pojawił w boksie. To ten taki bardzo podobny do Muhammada Alego, grał z Roddickiem, walczył, ale przegrał. Tiebreak się zaczyna.
No widzimy właśnie, czym się może skończyć to ślizganie się po korcie. Tutaj szczęśliwie wydaje mi się, że mu się nic nie stało, na szczęście.
Nie, on ma jakąś w ogóle cudowną umiejętność uciekania, o, popatrz, uciekania tymi nogami, on, on jak na ślizgawce, nawet na tej chropowatej nawierzchni się zachowuje.
O, nogi mu uciekły, tak. No ale to jest typowe zachowanie zawodnika z kortów,
Tak niewiarygodnie sprawny, że to po prostu się wierzyć nie chce.
tak, z kortów y, ceglastych. I on po prostu nie może, nie może zmienić swojego stylu do tej nawierzchni. No tutaj szczęśliwie, ale pomysły naprawdę ma niesamowite Francuz w tiebreaku. Taki skrót, no w miarę, w miarę udany. On się nie odbił wysoko, dlatego tak.
Znaczy ten, ten skrót miał jedną, jedną wadę, on był sygnalizowany. Za szybko Baghdatis wiedział, że to będzie skrót. Jeszcze w ostatniej chwili on to zmodyfikował ruchem nadgarstka.
Tak, piłka była podcięta, dlatego tyle problemu sprawiła.
Podciął piłkę w... Tak, tak.
No i kolejny as.
Teraz wielki serwis.
Szósty już.
Bo tak dużo mówimy o Monfilsie, ale myślę, że dla większości patrzących jest wystarczająco zrozumiałe, że ten człowiek ma po prostu nieprawdopodobny potencjał, a my mamy wrażenie, że on ten swój talent trochę jednak rozmienia na drobne.
Prościusieńki błąd Baghdatisa, sytuacja jako żywo z początków tego spotkania, z pierwszych gemów.
Tak, no bo błąd niewymuszony. On tutaj mógł się cofnąć, mógł się ustawić do tego zagrania.
Tak zwany mini break. Poprawił teraz sytuację, no ale jedna ważna piłka po stronie Monfilsa i to znów jest ta sytuacja z połowy pierwszego seta, to znaczy to znów jest ten lepszy układ dla Francuza.
Tak, tutaj Cypryjczyk musi się pilnować. Francuz dobrze serwuje, ma już sześć asów na swoim koncie, Cypryjczyk tylko dwa. No i bardzo ważne piłki teraz. Znowu za nisko. Za nisko wyrzuca, dlatego te piłki lecą w siatkę Francuzowi. No teraz zagrał agresywnie, zagrał dobrze, ale nie tak na wariata, że tak powiem, jak wcześniej to robił.
Jego po prostu ponosi temperament. On ustawia akcję do zagrania piłki kończącej i w chwili, kiedy gra tę piłkę kończącą, no przykłada trzy razy za dużą siłę. To jest ta chwila, kiedy on zagrał tę piłkę no, w zamierzeniu ostatnią. A tu uderzył wyraźnie lżej i okazał.
Zagrał z rotacją. Te piłki, które wyrzuca tak daleko w aut, są grane bardzo płasko.
To jest, Karolina, jedna z ważniejszych cech w tenisie, żeby do sytuacji dokładać odpowiednie e, środki, odpowiednich narzędzi używać, bo e, nie jest sztuką wystrzelić potężne zagranie w aut, to potrafi prawie każdy, nawet amator, natomiast sztuką jest zagrać mocno tę ważną piłkę e, w sytuacji, kiedy to jest absolutnie niezbędne.
Ja myślę, że on podejmuje za duże ryzyko, gra za dużo niż potrzeba. Ma łatwą piłkę, wystawkę tak zwaną i niekoniecznie musi zagrać tak mocno. No mamy cztery dwa, zobaczmy.
I teraz, teraz ogromne opanowanie wykazał Cypryjczyk, teraz zagrał z taką chłodną głową, czekając długo, nie spiesząc się z żadnym z uderzeń.
No wspaniale, wspaniale, znowu zaryzykował dropshotem, ale Francuz nie popisuje się tutaj nam przy siatce.
No ale zobacz, cały czas jest to samo. On dobiega rewelacyjnie, a już jego odegranie jest no takie, powiedziałbym, na poziomie trochę amatorskim.
No tutaj żadnego problemu nie sprawił.
No, nic, nic to nie jest trudnego.
Zagrał w środek kortu, tak.
On nie bardzo wie, co on tam ma zagrać.
Znakomita akcja Cypryjczyka. Bardzo rozsądnie teraz wybierał tempo gry. Umiejętnie tutaj mieszał te uderzenia, jak się czasami mówi. Piłka na linii.
No tak, jest na pewno bardziej, bardziej dojrzałym zawodnikiem. Jest rok tylko starszy od Francuza, ale jest bardziej dojrzały. Waży swoje uderzenia. On wie, że jest tiebreak, że jest bardzo poważna sprawa tutaj w pierwszym secie. Teraz zagrał dokładnie, z dużą rotacją.
Tak dołożyć Karolina dzisiaj to doświadczenie i chłodną głowę Cypryjczyka do warunków fizycznych temperamentu Monfilsa i będziemy mieli kandydata na nowego Federera.
Mm. No na pewno, na pewno.
Może takie klonowanie przed nami. Oj, masz, pochwaliłem za chłodną głowę.
No tak, tylko mówiłam o, o, tak, o dojrzałości, no ale na pewno to nie było jego zamiarem, żeby, żeby zepsuć drugi serwis. To na pewno nerwy też dają znać o sobie. No fatalny moment, fatalny moment.
Fran...
Po cztery odebro-, od-, obronił tego mini breaka Cypryjczyk. No i w tej sytuacji błąd serwisowy. Teraz doskonała sytuacja z kolei dla Francuza. Jest pięć cztery, ma dwa podania przed sobą. No miał praktycznie otwartą stronę backhandową Cypryjczyka. Znowu celował w linię, nie wiem dlaczego. Mógł zagrać pół metra od linii, bezpieczniej. No ale to już się powtarza od samego początku tego meczu.
Jak, jak to młodzież mówi, ten model tak ma.
No, chyba tak.
Po pięć. I huśtawka trwa.
No, to był drugi serwis, Karol.
Szaleństwo czyste, na co on się zdecydował. To był drugi serwis, ale
Trzy po pięć w tiebreaku. Chyba będzie sprawdzał Cypryjczyk.
Baghdatis, Baghdatis ma pretensje. No czemu nie skorzysta? Skorzysta z...
Korzystał, tak, no to jest tak ważny moment. No i w sam narożnik, coś nieprawdopodobnego.
Nie ma racji, narożnik.
Zobaczmy, co robi Francuz. Jest w swoim żywiole. Niesamowity jest.
Tak się zastanawiam, kiedy w kortach kogoś w taki sposób reagującego.
Ja pamiętam, tak reagującego nie, ale takie samo zagranie, ja oczywiście teraz nie wiem, który to był rok, ale yy, Iwanisewicz też kiedyś przy setbolu z drugiego...
No tak, ale, ale ja mówię o tych reakcjach, o tym, o tym zachęcaniu publiczności, o tym, o tych wstawkach estradowych wręcz.
Nie, no to jest mistrzem w tym na pewno.
Out.
No i tym razem Cypryjczyk nie trafia i
Szaleństwo, szaleństwo ze strony Francuza.
show trwa. E, rozrywkowy nadzwyczaj jest Gael Monfils, podoba się patrzącym. Francuz wygrywa pierwszego seta w tiebreaku siedem do sześciu.